Dzisiaj podzielę się z Wami, co zawiodło mnie tutaj w Australii, a co zwaliło mnie z nóg. Zapraszam do oglądania. Zarobki są wysokie, ale koszty życia również. Ceny jedzenia, mieszkania, usług, no to już jak wiecie, już niejednokrotnie wspominałam, nie należą do tanich. Na dzień dzisiejszy, tak jak na całym świecie, wszystko oszalało. Co dla mnie jest największym minusem tutaj w Australii? Żywność i jakość produktów. Każdy by powiedział, Boże, Australia taki piękny, słoneczny kraj, ma tyle, ma tyle y, słońca, więc owoce i warzywa powinny tu pachnieć, y, smak mieć, powinny mieć smak niezapomniany. No akurat właśnie tak nie jest. Właśnie to jest jedno z minusów. Przede wszystkim, przede wszystkim ze względu na to, że na przykład pomidory nie mają tutaj w ogóle żadnego smaku. Czerwony, jakieś tam czerwone warzywo, które tak naprawdę nie ma żadnego smaku. Chleb nie do przegryzienia. Jest po prostu jak wata. Wędliny? No zapomnijcie, nie zjecie tutaj żadnych dobrych wędlin, naprawdę. W żadnych tych sklepach, marketach nie ma dobrych wędlin. One są okropne. Więc my z mężem oczywiście robimy sobie swoje wędliny, robimy sobie swoje wędzonki, no bo niestety no Australia, co chodzi pod tym kątem, no nie jest, nie jest krajem, który mógłby zaskoczyć. To jest jeden wielki minus z mojego punktu widzenia oczywiście. Nie smakują mi te wędliny, są okropne. Natomiast no powolutku się Australia zmienia, wprowadza trochę europejskich produktów, bo tak naprawdę powiem Wam, do tej pory chyba tak od dwóch czy trzech lat dopiero możemy kupić na przykład kapustę kiszoną w słoiku, co wcześniej było niedopu- niedopuszczalne, albo są, na, są napisane na półce ogórki, pol, polskie ogórki, gdzie oczywiście były produkowane w Indiach i automatycznie smak mają okropny, w ogóle nie są smaczne, no ale pisze na głównej etykiecie Polish cucumber. Mm-mm. Kochani, nie ma, to, to nie ma nic polskiego, nic wspólnego, to nie ma nic wspólnego z polskimi ogórkami kiszonymi. Więc takie produkty możemy kupić tutaj w zachodniej Australii przynajmniej, może w Melbourne, Sydney pewnie jest więcej tych polskich sklepów, natomiast tutaj no niestety mamy tylko jeden sklep w zachodniej Australii z polskimi produktami. No i nie, nie, nie ma za wielkiego wyboru, nie ma też konkurencji zbyt wielkiej pod tym kątem. Owszem, możemy kupić te produkty, możemy kupić przyprawy, możemy kupić również wędliny, sery, twaróg Wam pokazywałam, jak robiłam sernik, że właśnie kupuję w polskim sklepie, ale ceny są absurdalne. W niektórych, niektóre rzeczy kosztują naprawdę niemało. No więc my jako Polacy, szczególnie ja w moim domu, wiadomo, w sezonie letnim kiszę sobie sama kapustę białą i, i, i mam kiszoną i wtedy robię sobie z tego surówki. No ja jestem jeszcze starej daty, no więc wiecie, w pięćdziesiątce to ludzie są właśnie takimi osobami, które potrafią jeszcze coś z niczego zrobić. No więc ja, my robimy sobie z mężem, więc to jest jedyny minus. Jedzenie tutaj, niektóre warzywa są smaczne, niektóre owoce również, natomiast mówię, te australijskie, no nie wszystkie zachwycają. Przynajmniej nas, Europejczyków, można powiedzieć, wręcz odrzucają od tego, żeby to jeść i, i jeszcze do tego kupić. Tu je na przykład w sklepach, to to, że jest na przykład piętnaście tysięcy regałów, jak to się mówi, natomiast y, zdrowa żywność jest tylko na jednym regale. To co z resztą? To niezdrowe jest, czy, czy jak? Czy nie rozumiem. No więc wiecie, to jest taki paradoks tego wszystkiego, paradoks tego wszystkiego, że na tak olbrzymie markety, jakie tutaj są w Australii, jest jeden regał, jeden, jeden rząd poświęcony zdrowej żywności, a cała reszta no, daje duży znak zapytania. To jest następny minus, który co chodzi tutaj o, o Australię. No budownictwo. No o budownictwie też możemy mówić tutaj. Dobrze byście wiedzieli, że <laughs> budownictwo w Australii, a mogę powiedzieć, bo już trochę tych domów tutaj miałam. Trzy domy, raz, dwa, trzy domy wynajmowałam na samym początku, jak żeśmy tutaj przyjechali. No, były w opłakanym stanie, znaczy w opłakanym. Może nie tak w opłakanym, jak nie spełniających naszych, nie spełniających naszych standardów. No, wyglądały całkowicie inaczej niż te, co znamy z Polski, z Europy. A co mam na myśli? No, przede wszystkim cienkie ściany. Jed-, cienkie ściany, jednoszybowe okna, czyli jest jedna szyba i nie ma nic więcej. No i brak izolacji, no to jest podstawa, ale co mnie jeszcze naj-, najbardziej tutaj w Australii śmieszy i tutaj mam parę takich punktów, które sobie zaznaczyłam. Słuchajcie, co mnie najbardziej jeszcze, y, jest dla mnie na minus, na przykład wynajmujecie dom i słuchajcie, w całym domu i nawet w nowych budownictwach to robią, dają wykładziny, na cały dom wykładziny. Słuchajcie, te wykładziny jeszcze do tego wszystkiego. Tutaj nikt nie ściąga butów w domu. To nie tak jak w Polsce. Rzadko kiedy ktoś ściąga buty. My ściągamy, przebieramy buty z zewnątrz, y, na, na kapcie domowe, ale tak naprawdę w większości ludzi nie ściąga tutaj butów, a wszędzie są na przykład wykładziny. To dla mnie było po prostu szok. I wynajmując takie domy, myśmy kupując ten dom tutaj, W living area, czyli w tej takiej kuchennej części z jadalnią i z salonem, mieliśmy panele. Te, które mamy, są już wymienione, te stare żeśmy już wyrzucili. W pokojach wszędzie były właśnie karpety, czyli wykładziny. Słuchajcie, najgorsza rzecz, jaka może być, skupisko brudu, kurzu i nie wiadomo jeszcze czego. No, nie do przyjęcia. Osoby, jeżeli są alergiczne, to co chodzi o kurz. Ja to miałam na przykładzie mojej córki, bo moja córka jest alergikiem, co chodzi właśnie o roztocza. I ona zawsze żeśmy się śmieli, że jak żeśmy szli do jakiegoś sklepu i tu w sklepach również są wykładziny. Więc szliśmy do sklepu na przykład z meblami i były wykładziny, to moja córka tylko jak weszła, tak szybko wyszła, bo zaraz zaczęła kichać. Więc wiecie, tak samo jest właśnie w domach. Wszędzie są wykładziny. Ja oczywiście, myśmy tutaj wszystko po, po, pozrywali, powymieniali sobie na panele, ze względu też na zdrowie naszych dzieci, ale również do utrzymania czystości. No więc Australia pod tym kątem wymiata, co chodzi o urządzenie domów związanych właśnie z, z podłogami. Następna rzecz. Brak parapetów. Słuchajcie, za tym marzę. Za tym marzę i to jest duży minus. Okna są duże, zresztą widzieliście już na niejednym moim filmie, jak pokazywałam, okna są duże, ale niestety nie mają parapetów. Nie ma czegoś takiego jak parapet. Może ktoś, kto buduje w stylu europejskim, może tak, ale w standardowym, typowym domu australijskim, kupując dom od dewelopera, nie macie parapetów. To jest typowy taki basic, czyli taki wzór jak wszędzie, nie ma parapetów. Jest taka, takie, taka cegiełka tylko, nic więcej. No więc to jest paskudne, no bo nie możemy sobie zrobić tak jak w Europie, jak w Polsce, że postawimy sobie kwiatek na parapecie. Brak firan i mycia okien. Tu w Australii ludzie w ogóle nie zwracają na to uwagi. Mają rolety i to jest wszystko. Nie używają w ogóle żadnych firan. Mają czasami takie ciężkie zasłony, że jak się zasłania, żeby po prostu odbijało słońce od szyby w porze letniej. Jak żeśmy tylko przyjechali do Australii, byłam, tak jak Wam wspominałam już wcześniej, zaczynałam od sprzątania. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, co niektórzy mieszkali w domach po trzydzieści lat i w życiu nie myli okien. Co wyobrażacie te okna? Wszystko mają rolety pospuszczane, grube zasłony zaciągnięte i w ogóle nie otwierają tych okien. To dla mnie jest bardzo duży, duży minus tu w Australii, co chodzi o Australijczyków, co chodzi o, ja przynajmniej lubię jasne powierzchnie, więc ja lubię mieć otwarte, odsłonięte okna, lubię, jak mi słońce wchodzi. Nawet jak jest lato, to wiadomo, jeżeli jesteśmy od strony, gdzie słońce yy, tłucze prosto na okno, no to w tym momencie nie odsłaniamy, ale z drugiej strony do, domu, naprzeciw, po przeciwnej stronie domu, no to wtedy odsłaniam, żeby było widno, żeby było przyjemnie. No więc mówię, tu pod tym kątem Australia na minus. Następna rzecz, nie ma ogrzewania centralnego i nie ma tu nigdzie. Domy są, można powiedzieć, nieprzystosowane. Już to też kiedyś wspominałam, że w Australii nie ma. Powiem Wam tak, jeżeli ktoś wynajmuje, jest w dużej, w dużym kłopocie, można powiedzieć, ze względu na to, że no, niektóre te domy, które są wynajęte, nie mają w ogóle klimatyzacji, ani na ciepło, ani na zimno. Natomiast mówiąc z mojej perspektywy, mieliśmy dwa takie domy, które były naprawdę paskudne. Co chodziło o zimę, to była, to było nieporozumienie. Natomiast ten dom, w którym mieszkamy już tyle lat, żeśmy go kupili, tutaj my mamy klimatyzację na cały dom i na ciepło, i na zimno. Jeszcze mamy dodatkowe ogrzewanie gazowe, które przechodzi gaz, ja to mówię, w ścianie jest i podłączamy taki przystosowany do tego piecyk. Dużo domów też to ma i, i to daje takie naturalne ciepło. Czego jeszcze tu w tych domach nie ma? Nie ma piwnic. Nie ma piwnic. Ja do dzisiaj mówię mojemu mężowi, że proszę wykop mi piwnicę. Mój mąż się śmieje, mówi, po jaki diabeł ci piwnica? Są spiżarnie, są takie te pentry porobione, no ale niestety jak temperatury przyjdą wysokie, a pracujecie, no to dom się automatycznie nagrzewa, dlatego że nie ma tu izolacji, więc w momencie, kiedy wyłączycie klimatyzację, to jest albo bardzo gorąco, albo bardzo zimno. No następny teraz problem jest taki minus w Australii, jest problem z wynajęciem mieszkań. Bardzo duży to jest problem. Naprawdę na jednego wynajmują, na jeden dom jest około dwudziestu do trzydziestu osób, które aplikują właśnie, a wiem, bo mam znajomych, którzy właśnie przechodzą taki proces, więc mówią, że to jest jakieś, jakieś nieporozumienie. Ceny są horrendalne. Dobrze powiedziałam? Od, tak, od sześćset pięćdziesiąt dolarów do siedem, do osiemset pięćdziesiąt dolarów za taki dom cztery dwa dwa. Co znaczy cztery dwa dwa? Cztery sypialnie, dwie łazienki i garaż z-, na dwa samochody. Nie wlicza się do tego kuchnia, jadalnia i living area. I osoby, które chcą na dzień dzisiejszy wynająć dom, no nie należy to do łatwych, a jak już coś znajdą, to są ceny horrendalne, więc to jest jeden z, naj-, z następnych minusów. No oczywiście kupno domu, dokładnie ta sama sytuacja. Teraz y, banki też się zabezpieczają, y, żądają dość wysokich, y, wkładów własnych, więc no tak jak mówię, no nie wszystkich na to stać. To na minus, bo co chodzi o zdolność kredytową na dom jest teraz coraz trudniej, bo domy są coraz droższe.
Internet. Internet w Australii. No, kochani, zaskakująco słaby internet, jak na tak rozwinięty kraj. Słuchajcie, poza dużymi miastami wyjedziecie sto kilometrów za Perth, już nie macie internetu. Nie możecie się połączyć, no po prostu to jest jakieś nieporozumienie. Jest tutaj jedna film, firma, która ma trochę większe zasięgi, ale mimo wszystko i tak nie jest, nie należy on do najlepszych. No i oczywiście mój ulubiony minus, robactwo. Robactwo w Australii. No kochani, <laughs> robactwo w Australii jest wszędzie. Muchy to jest plaga. To jest naprawdę plaga. Muchy i komary. No i oczywiście do tego jeszcze kokrocze, czyli karaluchy, ale nie są to takie karaluchy jak u nas w Polsce, tylko to są takie latające karaluchy. One są po prostu wszędzie w ogrodzie. No i potrafią też wejść do domu, więc wiecie, ja od razu na samym początku to była po prostu panika, nie? Panika z mojej strony. Ja mówię, Jezu, my mamy tu tak brudno, bo, bo tutaj karaluchy nam chodzą. Nie, nie, w Australii karaluchy są po prostu na porządku dziennym. Tam, gdzie jest trochę wilgoci, tam są karaluchy. To nie zależy od tego, czy jest brudno, czy czysto. Tu chodzi o wilgoć. No ale jest to duży minus, muchy jest po prostu nieporozumienie. Akurat teraz jest wiosna, więc idąc do parku, nie wiem, czy żeście oglądali mój film, jak byliśmy z mężem na wyjeździe, jak robiliśmy sobie obiad nad y, rzeką, muchy wchodzą po prostu wszędzie. Teraz jest wiosna, to jest taki okres, że jak jedziecie gdzieś do blisko buszu, tych much jest po prostu, no jest naprawdę tak dużo, tego nie idzie diabelstwa. Specjalnie i tu w Australii właśnie mają przez to, że jak jedziecie gdzieś do buszu, to są specjalne takie siatki na głowę, ubiera się na kapelusz, żeby te muchy po prostu nie wchodziły nam do oczu, nosa, buzi i do uszu. A co chodzi o zjedzenie czegokolwiek w buszu, no graniczy z cudem, żeby nie zjeść muchy. No, no naprawdę, to jest okropne. To jest naj-, drugi z największych minusów, co chodzi o moją osobę tutaj właśnie w Australii. Muchy, muchy, jeszcze raz muchy. To komary już nie są takie upierdliwe jak te muchy. Jeszcze jeden z takich minusów, który, który yy, moim zdaniem Australia nie, Zachodnia nie przesuwa czasu, ani wiosennego, ani zimowego. Więc wiecie, tak jak w Polsce przesuwamy sobie czas tam do tyłu, do przodu, tak tutaj w Australii w lato o godzinie dziewiętnastej już jest zachód słońca. No bo jakby była przesunięta do przodu, no to byśmy mieli o dwudziesta, dwudziesta pierwsza na przykład. Niestety w Australii tak nie jest, więc dni są bardzo krótkie. To uwaga, ale jest to jeden z punktów, gdzie dużo ludzi na przykład uważa, że to jest duży, duży minus. No właśnie, to chyba tyle o minusach moim zdaniem. Co ja jeszcze tu miałam? No dobrze, to teraz przejdziemy. To są takie właśnie moje minusy, tutaj rozczarowania, co chodzi o Australię, o zachodnią Australię. A teraz Wam powiem, a teraz Wam powiem tutaj, y, co chodzi o plusy. Co mówiłam o zarobkach, to już mówiłam o minusach, że no są, co z tego, że wysokie, jak koszty życia również, no więc to wszystko się balansuje. Natomiast co jest plusem tutaj w Australii? Moim zdaniem i balans między pracą a życiem. To mi się tutaj bardzo u Australijczyków podoba. Australijczycy cenią sobie swój czas. Pracując w jednej organizacji, do plusów mogę zaliczyć. Jednym z plusów jest to, że Australia, Australijczycy cenią swój wolny czas. I to jest bardzo piękne i ciężko nam, Europejczykom, sobie pozwolić, nauczyć się właśnie żyć w tym systemie. Czy to jest zły system? Moim zdaniem bardzo dobry. Ja Wam tutaj przeczytam, bo ja sobie tutaj napisałam to, bo ja już to kiedyś używałam. Jest to bardzo mądry. Australijczycy cenią swój czas. A co ja mam na myśli, że oni cenią swój czas? W Australii pracujesz po to, żeby żyć, a nie żyjesz po to, by pracować. I to jest taki mądry cytat, się odnosi właśnie do Australijczyków. Mi osobiście zajęło to parę lat. To podoba mi się to, że pracując w jednej firmie dziesięć lat dostajecie taki bonus. Jest to, jest to zgodne właśnie z prawami pracy. Po dziesięciu latach w jednej firmie dostajecie long service leave, to jest taki trzymiesięczny, jest to trzymiesięczny płatny urlop dodatkowo do tego, który ym, normalnie w ciągu roku Wam przysługuje. Więc to jest też, też bardzo fajne. Doda-, jeszcze, jeszcze tak dodam do co chodzi o pracę. Mówię, pracuję na full time, cały czas w tej samej organizacji, czyli na pełny etat. Y, co jest też fajne, co chodzi na plus dla Australii, to jest to, że pracujesz w święta, pracujesz w święta, dostajesz więcej. Pracujesz w nocy, dostajesz dużo więcej. Jest to taki, jest to naprawdę bardzo sprawiedliwy system. Tutaj nasz czas po godzinach się liczy dla każdego. I Australia ma tak zorganizowany ten system, że jeżeli pracodawca potrzebuje Twojej pomocy, y, macie płacone dużo więcej indywidualnie. Z tego, co ostatnio czytałam, nie wiem, mogę sprawdzić, najniższa krajowa, minimalna krajowa, minimalna krajowa od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynosi dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć dolarów. To jest najniższa krajowa na godzinę. Australia pod tym kątem doceniająca pracowników. Pogoda i przyroda to jest następny plus Australii. Australia, przynajmniej tutaj zachodnia. No ale mówię, tak naprawdę co chodzi o całą Australię, mamy wszystko tutaj. Mamy góry, mamy ocean, mamy Inne zwierzęta niż na całym świecie, bo kangury, koale to jest typowo australijskie. Życie blisko z naturą, zresztą sami widzicie, ja lubię właśnie dużo zieleni, lubię, jest wiecznie zielono. Jak wiecie, ja pochodzę ze Śląska, więc wiecie, na Śląsku nie było nigdy tak zielono, zawsze było czarno, buro i ponuro, no bo taka, taki jest Śląsk, więc mam duże porównanie między Polską ze Śląska, a tutaj w Australii. No nie, tutaj jest bardzo czyste powietrze, to jest wszystko na plus, to są naprawdę plusy. My na Śląsku nie <laughs> mieliśmy czystego powietrza, no bo mieliśmy kopalnie, koksownie i różne jakieś tam inne, inne firmy, które kopciły na prawo i lewo. Do tego ludzie jeszcze, ja pochodzę z bloku, więc nie miałam domu, więc mam duże porównanie, jak było na parapetach tyle sadzy i to wszystko się można było pięć razy dziennie ścierać i to samo tak naprawdę e, wyglądało. Więc to jest, mówię, moje porównanie. Ja wiem, może jesteście z innych rejonów świata, więc, albo Polski, więc w tym momencie każdy z Was ma inne doświadczenie. Ja ze Śląska, no wiem jedno, że szaro, buro i ponuro. Tam nawet śnieg w zimę jak spadł, to był przez pierwsze pół godziny fajne bialutki, a później po prostu jedna czarna maź. No tak, tak, tak było na Śląsku. Jak jest teraz? No niby lepiej, ale, ale jeszcze nie do końca, więc no byliśmy niedawno, mój mąż był niedawno, więc mówi tak naprawdę przyjdzie zima, to wygląda dokładnie jak było, więc dużej zmiany. Natomiast tu w Australii powietrze jest bardzo czyste, nastawienie ludzi. Tutaj naprawdę Australia pod tym kątem jest multikulti, wielokulturowa. Ludzie są uśmiechnięci, przemili, pomocni przede wszystkim i tu nie, nie powiem złego słowa na nikogo. Jeżeli tylko poprosicie, zawsze dostaniecie odpowiedź, uśmiech na buzi i pomocną dłoń. Co jest też te pozytywne tu w Australii, nikt nie patrzy na was z góry. I to jest też, nikt nie ocenia was po wyglądzie, nikt nie ocenia was po ubiorze, nikt nie ocenia was y, po tuszy na przykład, że macie jakąś tam nadwagę czy coś. Nie. To jest nasze takie polskie, myślę. No może nie tylko polskie, ale, ale no ja mówię teraz o Polonii. No my zwracamy bardzo dużą uwagę na wygląd, na ubiór, na, na to, jak wyglądamy. Jak ktoś jest przy tuszy, no to już też potrafimy ocenić. Natomiast ludzie tutaj w Australii naprawdę mają to gdzieś tak na, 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 za przeproszeniem powiedzą. Tutaj ludzie ci nie oceniają po wyglądzie.
I naprawdę ludzie chodzą tutaj w piżamach do sklepu i nikogo to nie razi. Nas, mnie, Polkę, i <laughs> bardzo raziło. Mówię, jak to? Dziecko w piżamie, ona w szlafroku i oni są w sklepie. Tu jest to normalne. W Polsce nie do pomyślenia. Ale mówię, Australia to jest na plus. Nikt nikogo nie ocenia. Każdy ma tutaj swój rytm życia i nikt nikomu nie patrzy przez płot, co ty robisz, dlaczego to robisz, czy po co to robisz. Każdy żyje tu na luzie i to jest prawda. Te no worries to jest naprawdę bardzo popularne. How are you, czyli jak się czujesz. Nawet osoby nieznane. To jest fajne, każdy się uśmiechnie. Ja wiem, że to, to jest nie zawsze szczere, no bo to nie jest szczere, to jest po prostu takie grzecznościowe i, i to jest, to jest fajne, bo czy cię znam, czy cię nie znam, zawsze zapytasz się how are you. Nieważne kim jesteś, skąd jesteś, jak wyglądasz, jak jesteś ubrana. I ja mówię, Australia ma więcej pozytywów niż negatywów moim zdaniem. Sport i aktywność fizyczna. Sport i aktywność fizyczna. No oni tutaj kochają ten swój australijski futbol. Nie myląc tego oczywiście z piłką nożną, bo to nie ma nic wspólnego. Lubią koszykówkę, lubią koncerty. No i oni są, i tak jest naprawdę, że jeżeli tutaj w Percie na przykład coś jest, jakiś event, czyli jak, jakaś impreza, to oni idą całymi rodzinami. Tam idą dzieci, tam idą dziadki, tam idą wszyscy. Idą po prostu, bo na przykład jest mecz. I stadiony są naprawdę pełne. Pełne, pełne. Australijczycy bardzo, bardzo to lubią. Jedyny jaki minus tego wszystkiego jest tego? Yy, jedyny minus jaki jest, to to, że jest problem z parkingiem. Ale Australijczycy właśnie mają to do siebie, jeżeli jest coś, jakaś organizowana impreza, podstawiają autobusy dodatkowe, podstawiają kolejki, gdzie jest więcej wzmożony ruch, więc dbają o to, żeby jednak szybko się przemieścić, ale są korki, no bo wiecie, jak taki tłum w jednym czasie wszyscy wychodzą, no to jest nieunikniony jakiś zastój albo dotarcie do, do parkingu, czy, czy nawet do kolejki, czy do stacji autobusowej. Wolność i otwartość w Australii to jest następny mój punkt. Każdy ma prawo żyć po swojemu tutaj i to jest piękne. Następny pozytywny punkt, duży plus dla Australii z mojego punktu widzenia jest to, że Australia jest bardzo czysta i człowiek płaci za te różne dodatkowe rzeczy, ale oni dbają o to. Dbają o parki, dbają o place zabaw, dbają o plaże, naprawdę dbają. I to jest ciekawe, bo jest tutaj miliony emigrantów.
Miliony, większości z nas jest emigrantami z różnych narodowości, z krajów, gdzie niektóre kraje wymaga, mają bardzo dużo do życzenia. Tutaj jednak utrzymują wszyscy, można powiedzieć w większości, może nie wszyscy, w większości ten level czystości jest utrzymany, więc to jest fajne. Każda area, czyli każdy urząd, powiedzmy gminy czy tam miasta, dba o to, żeby tutaj wszystko było właśnie, właśnie czyste, posprzątane, regularnie wywożone, więc tutaj nie idziesz i nie jest brudno, tutaj sklepy są czyste, ubikacje, wszystko jest zadbane, czyste są odpowiednie rzesze ludzi do tego zatrudnionych, aby utrzymać właśnie to na jakimś tam poziomie, gdzie Australia nie ma się czego wstydzić pod tym kątem. Parki są pięknie zadbane. Co tutaj Australia ma na plus? No darmowe toalety na przykład. Prosta rzecz, prawda? Pierwszej pomocy <laughs> można powiedzieć. Bez toalety czasami ciężko. Tutaj toalety są, niektóre są otwierane tylko w, w godzinach porannych do wieczornych, a potem na noc są zamykane. No różnie, niektóre są otwarte na okrągło, dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale one są darmowe, są darmowe parki, darmowe grille, że możecie spędzić czas z rodziną, po prostu bierzecie tylko kiełbasę czy mięso i wiecie, że w tym parku jest kilka stanowisk barbecue, gdzie możecie sobie po prostu upiec, wziąć jakąś sałatę ze sobą i zjeść coś na ciepło i to jest wszystko za darmo, więc bardzo, bardzo fajne, dostępne i zadbane. Jeden jeszcze z dużych, dużych plusów, myślę, że to już będzie ostatni plus, jaki ja zauważyłam, będąc tutaj przez te siedemnaście lat w Australii. Australijski system o dostępność. To jest coś, co w Polsce, w Europie brakuje. A co ja mam na myśli? Jest to bardzo duży plus dla Australijczyków. Są przystosowane windy, rampy, niskie autobusy albo platformy wysuwane dla osób starszych albo niepełnosprawnych. Od razu. Ja wiem, że to jest młode państwo, nie ma dużej historii, ale pomyśleli, pomyśleli właśnie o osobach starszych, o osobach niepełnosprawnych, dbają o osobach z problemami, bo również takie tutaj są, są osoby bezdomne, są też osoby samotne. Dużo właśnie nas, emigrantów, jest tutaj samotnych. No więc, moi kochani, to tyle, powoli już kończymy. Rozgadałam się dzisiaj dużo, ale plusy i minusy w Australii warto poznać, dlatego że ja mówię, to są plusy i minusy z mojej opinii, ale tak tu jest, tak się tu żyje. Bardzo dziękuję za oglądanie. <clears throat> Bardzo dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, za komentarze. Zapraszam do następnych filmów. A jeszcze tylko jedna wzmianka. Filmy będą tylko dwa razy w tygodniu. W środę będę puszczała coś na ym, moją playlistę, co chodzi o gotowanie. Natomiast przez weekend będę puszczała jeden film, właśnie albo gadająca głowa, albo na spacery. No zobaczymy. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie subskrybować, łapek w górę i komentarzy. Dziękuję i do usłyszenia. Bye.